Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Piotr Rotnicki, a dzisiaj gramy sobie w CSGO. Więc zapraszam do oglądania, tak dawno w CS-a nie grałem. Zobaczymy, jak mi pójdzie, bo bardzo długo nie grałem w CS-a. Więc nie dziwcie się, jak mam łapę, no po prostu drewno w łapie. Ale coś tam pamiętam z CS-a, jak się tam strzela, jak tam się kuca, jak tam się wygrywało kiedyś, ale nie wiem, jak mi teraz pójdzie dzisiaj. Miejmy nadzieję, że pójdzie mi dobrze, że wygramy skrzydłowy. Bo chciałbym sobie rangę wbić jak kiedyś, bo nie mam aktualnie rangi, ani nie mam w ogóle nowe konto. Ranka ukryta, ranka ukryta, no więc no, zacznę sobie grę. Piszę hello, good luck, have fun. No i lecimy na A. Tu jest, wiadomo, bombsite tylko A, bo to jest skrzydłowy. Mam nadzieję, że teraz ktoś wyjdzie, bo mu heada strzelę. O kurczę, będzie mnie z dwóch stron. O, jest, leży jeden. Ale mam drętwo. Drewno w łapie totalne. Kurde, ale maloła. Dobra, łatwiutko. Więc tak, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na dole, jeżeli chcecie więcej CSGO. Mogę też nagrać jakiś z wami odcinek CSGO z widzami może. Nie wiem, jak będziecie chcieli, to w CSGO oczywiście. Czekajcie, zmienię sobie jasność. O, teraz lepiej powinno być. Przynajmniej dla mnie jest lepiej. Tak dawno w CS-ika nie grałem, więc mam drewno w łapie. No, dobra, tu wszedł typ. Leży. Dobra, łatwiutko. Więcej CS-ika to zostawcie, nie wiem, 15 łapek w górę. Dawno CS-a nie było. W sumie w ogóle CS-a nie było. Wszystkie chyba filmy z CS-a pousuwałem. Chyba że coś tam jeszcze zostało, ale wątpię. Dobra, lecimy jeszcze raz tutaj. Dawaj, wychyl, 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 wychyl. O kurde. Jak on mnie już obiegł. Dobra, leżą, ale łatwiutko, widzowie. Coś nie straciłem chyba w CSGO. Nawet dobrze mi idzie. I sorry, że tak po cichu mówię, ale tam ktoś gada przez telefon, więc sorki. Ale no. Dobra, zmienię sobie kolor celownika na czerwony w tym momencie. Albo żółty, o.
No, dawaj. Leży jeden. Leży, kurde, zabrał mi fraga, ale już było blisko. Otwieram tabelę, mam 4 MVP. Jeżeli nie wiecie, co to jest MVP, to jest takie coś, że jakby macie MVP i wam szybciej ranga rośnie w górę. Trzeba tam mieć, nie wiem, z 20 MVP, tak mi się wydaje, żeby mieć rank upa. Oczywiście jak się nie ma rangi, no to to do rangi oddziaływuje. Nie wiem, jak to totalnie działa, ale no. Ale cieszę się, że już nie ma tak dużo cheaterów. O Jezus, umarłem pierwszy raz. No, więc lipa trochę, ale no, co zrobić? I możecie też mi podpowiedzieć, gdzie mam kamerkę dać, czy mam dać lewy górny róg, tak jak jest teraz, czy prawy górny róg. Nie, prawy górny róg jest teraz, sorry. Bo po lewej jest minimapa i nie wiem, czy chcecie ją widzieć, czy chcecie, nie wiem, widzieć. Nie no, chyba będzie ok, jak będzie po prawej. Tak mi się wydaje. O Jezu, ale wygrał. No i wygrał nam rundkę.
Thank you, my friend.
O, jeszcze podziękował. Za tym tęskniłem w CSGO. Za tymi dobrymi mordkami. Jeszcze muszę sobie ustawić tak, żeby mikrofon z tego mi leciał tutaj. Ale to jest ciężkie do opanowania, bo to
Can you hear me?
nie wiem, o co mówić. Nie mam jak mu odpowiedzieć nawet.
My brother,
Coś się pyta.
my main account is AK and my account stolen tomorrow.
Dobra, nie wiem, co on tam mówi, ale go mutuję, bo nie chcę, żeby on coś tam mówił, czegoś, czego nie chcę na przykład. Więc sorki, ale chętnie bym sobie z nim pogadał, ale nie mam mikrofonu, tak jak wam mówię, bo mikrofon, który mam aktualnie, to leci do was. Dałoby się jakoś ustawić, ale nie chcę tego robić teraz. Może to po odcinku ogarnę. Możecie oczywiście napisać, czy lubicie CSGO, jaką macie rangę w CSGO i jak długo gracie w CSGO. O kurde, granata dostałem. Ale Jezus Maria. Ale mam drętwo w łapie totalną. Dobra, nice. Na szczęście wygramy to do zera chyba, tak mi się wydaje. Jeżeli wygramy, to musicie zostawić 15 łapek w górę, będzie więcej CSGO. Dobra, Digla wyrzucę, bo słabo mi idzie z Digla. W sensie zabiłem z Digla, ale słabo mi idzie ogólnie. Czuję się słaby w tą grę.
Muszę trochę dłużej pograć. O, jest headzik, dobra. A drugi gdzie jest? Też tu kampi? Pewnie na dole jest. Wylewiasz. O. Kurde, ja chciałem się z nim pobawić, popatrzeć. No ale no cóż, mam nadzieję, że takie odcinki wam się podobają z CSGO. Dawno nie było. Mam nadzieję, że się stęskniliście za tą giereczką. Dobra. Teraz idziemy lewo. Dobra, eko. Dobra, i teraz ostatnie 2 kile i winek. I to tyle na dzisiaj w sumie będzie chyba. Dobra, gdzie oni są teraz? Co jest? No i łatwiutko, widzowie. Tak trzeba. Także zostawcie łapkę w górę, subskrypcja tam na dole. Jeżeli odcinek z CSGO wam się spodobał, no to wiecie co robić. Tak jak powiedziałem, subskrypcja, łapka w górę i może będzie więcej CSGO. Także trzymajcie się, mordeczki. Napiszcie komentarz jeszcze dla zasięgów, żebym wiedział, jaką macie rangę, może z wami zagram. Jeszcze dwie beretki, pięknie. Także trzymajcie się, na razie, cześć.